W miniony piątek na scenie Wozowni Framu w roli głównej i jedynej wystąpił Janusz Pacholec, aktor Teatru Rozmaitości działającego przy Domu Kultury S C K w Mielcu. Belfer, bo też w monodramie pod takim tytułem mogliśmy go obejrzeć, został przygotowany z okazji siedemdziesiątych urodzin aktora i pięćdziesięciolecia jego działalności artystycznej.
No, kawał czasu zaczynałem gdzieś w latach siedemdziesiątym chyba pierwszym roku w Mieleckim Teatrze Maska, jako tam szesnasto-siedemnastoletni chłopak. No i doczekałem do dzisiaj. No, przewinęło się trochę tych sztuk. Mnóstwo, no. E, szczególnie utkwiły mi w pamięci takie role jak w Damach i Huzarach główna rola, czy w Gogolu, e, w Orzenku rola jajecznicy, także takie, takie dość fajne, fajna zabawa w teatr, jak ja to nazwę.
Przyszedł czas na rolę Belfra od języka polskiego, uczącego w szkole dla tak zwanej trudnej młodzieży. Tytułowy Belfer to człowiek z pasją do nauczania, któremu jednak w pewnym momencie zwyczajnie zabrakło już sił.
I mówiąc wprost, zaszczelił swoje, całą swoją klasę maturalną. Wie pani, mnie się tego Belfra bardzo dobrze gra. Dlaczego? Ja całe życie zawodowe byłem nauczycielem, więc teraz, więc teraz jakby przenoszę tą swoją historię na deski. Mierzyli się z tym nie tacy z-, aktorzy jak ja, ale między innymi Pszoniak to też robił tego Belfra. Ja zrobiłem troszkę innej konwencji, troszkę innej wersji, a mianowicie troszkę spolszczyłem to, czyli nadałem polskie imiona, zrobiłem nauczyciela nie literatury, ale nauczyciela języka polskiego, żeby to tak bliższe, bliższe naszemu sercu było. Być nauczycielem języka polskiego to przeżywać najbardziej absurdalną sytuację, z obiektu przyjemności uczynić obiekt nauczania. <laughs> Literatura przyjemnością. A spadaj, frajerze!
W całej artystycznej karierze Janusza Pacholca Belfer jest pierwszym monodramem, który zagrał i jak sam mówi, czasami w pojedynkę na scenie jest łatwiej.
No widzi pani, jak pani gra z kimś, to musi pani trzymać się tekstu, oj, trzymać, bo, bo jak nie, to pani kładzie tego, z kim pani gra, prawda? Natomiast w tym wypadku, no ja mogę sobie pozwolić tam na pewne zmiany. Państwo i tak nie będziecie wiedzieli, czy ja powiedziałem prawdę, czy nie powiedziałem prawdę, to co w tekście jest, prawda? Także jest łatwiej, no a z drugiej strony, a z drugiej strony jest ciężko, bo godzinę samemu na scenie jest ciężko, naprawdę.
Sztukę Belfer napisał belgijski dramaturg Jean-Pierre Dopanier.